Siema, witajcie na Catch and Relax w inkubatorze młodego kanału wędkarskiego. Jest grudzień, dokładnie 30 grudnia, minęła godzina 19, jesteśmy na Placu Wolności w Poznaniu. No i generalnie jeżeli chodzi o sam grudzień, tak tytułem wyjaśnienia, bo dawno nie było żadnego filmu, też te terminy troszeczkę mi się rozbiegają, jeżeli chodzi o grudzień, ten film miał być zdecydowanie wcześniej, ale grudzień był dla mnie bardzo intensywnym miesiącem, grudzień był dla mnie miesiącem poświęconym na pracę i między innymi była to praca również po to, żeby dalej rozwijać kanał i po to, żeby móc postawić kolejne kroki. Taki krok został już postawiony, bo właśnie kamera, którą nagrywam, jest to nowa kamera właśnie, która posłuży mi w 2020 roku. Jeżeli chodzi o film, no to jeszcze dokładniej będziecie w stanie zobaczyć to, ale nie na tym ten film polega. Przejdźmy do samego inkubatora młodego kanału wędkarskiego i wybierzmy dzisiaj 3 kanały spośród 7, które zgłosiły się do ostatniej edycji. Dzisiejszy film będzie po to, aby wyłonić 3 kanały, uzupełnić tą piątkę, finałową piątkę 5 najlepszych kanałów wędkarskich, jeżeli chodzi o IMKW w 2019 roku. Dwa takie pewne miejsca to są kanały Metoda na Karpia i Wędkarsko, filmy wędkarskie. Natomiast jeżeli chodzi o 3 pozostałe, to w tym filmie nie dość, że dowiecie się, które 3 z 7 kanałów, które się zgłosiły, dołączą, to jeszcze poznacie nową zasadę, którą wprowadzam na kanał i która będzie obowiązywała w drugim sezonie, czyli 2020 na moim kanale, jeżeli chodzi o inkubator młodego kanału wędkarskiego, czyli to, że to wy jako widzowie będziecie wybierali kanały, które wejdą do finału, czyli te 5 kanałów w 2020 roku będzie wybrane przez was. Jak to będzie wyglądało? Szczegóły już w 2020, natomiast z tych 3 kanałów, które dzisiaj wejdą do finału, również jeden z nich wybierzecie wy. Jeśli chodzi o same kanały, które zgłosiły się do ostatniej edycji do inkubatora młodego kanału wędkarskiego, no to było takich kanałów 7. Jest to Wrzos Fishing TV, Fifen Wędka, jest to Wędkarstwo Pomorskie, Dawid na Rybach, Feeder Polska, Predator Fishing i Vader Fishing. I z tych 7 kanałów, niestety, niestety, ale muszę wybrać 3, takie są zasady, 5 finałowych kanałów, jeżeli chodzi o ten ostatni etap inkubatora młodego kanału wędkarskiego, jeżeli chodzi o finał. Jeżeli chodzi o takie zasady, którymi kierowałem się wybierając kanały, no to z jednej strony zależało mi na tym, żeby oczywiście kanały przedstawiały fajne treści, jeżeli chodzi o pozytywne wędkarstwo, jeżeli chodzi o właściwe wędkarstwo, szacunek do ryb, szacunek do natury, ale patrzyłem też, jak kanały rozwijają się, jakie zamieszczają filmy. Chodzi mi tutaj o długość tych filmów, żeby nie były to filmy minutowe, 3-minutowe, żeby były to dłuższe filmy, żeby można było coś obejrzeć wchodząc na taki kanał i na nowy film z danego kanału.
No i podjąłem decyzję, jeżeli chodzi o pierwszy z trzech kanałów i to trzecie miejsce, chociaż tak naprawdę wszystkie są równorzędne, to tutaj trafia Vader Fishing za wiedzę, którą przekazuje, w swoich filmach, za to, że rozwija się cały czas, za różnego rodzaju przejścia, za różne style, które towarzyszą temu kanałowi, jeżeli chodzi o wędkarstwo, także do metody na karpia i do wędkarsko, filmy wędkarskie dołącza również Vader Fishing. Pozostaje nam 6 kanałów w takim razie. Kolejny z tych kanałów, który wrzucając kolejne filmy pokazuje, że cały czas się rozwija. Są tam zarówno różnego rodzaju unboxingi, jeżeli chodzi o AliExpress, są tam różnego rodzaju nowe przynęty, są tam różnego rodzaju wypady na ryby. Głównie jest to spinning, natomiast nie owijając w bawełnę, jest to kanał Wrzos Fishing TV. Jest to kolejny kanał, który dołączy do tych trzech, które już są i zostaje jeszcze jedno miejsce. Natomiast o to miejsce zawalczą jeszcze dwa kanały z pięciu, które nam pozostały. No i jeżeli chodzi o kanały, które bardzo ciężko było mi wybrać i na podstawie tego, że tak naprawdę zastanawiałem się, który z tych kanałów powinien zdobyć to ostatnie finałowe miejsce w tej piątce, nie byłem w stanie zdecydować. Oba z tych kanałów mega mi się podobają, oba z tych kanałów są to świeże kanały, oba z tych kanałów są to kanały, które na pewno warto promować i są to kanały, które na pewno jeszcze mogą się rozwinąć, jeżeli wrzucą do swojej twórczości kilka fajnych elementów. Także do Was będzie, czy od Was będzie zależało, który z tych dwóch kanałów, które teraz podam, wejdzie do finałowej piątki. To tutaj na tym etapie pojawił się również pomysł właśnie na to, że to Wy jako widzowie będziecie wybierali pięciu finalistów do kolejnej edycji w 2020 roku. Będzie to spośród dwóch kanałów, które ja Wam zaproponuję, natomiast tak naprawdę ostatecznie w tym 2020 roku na każdym etapie to Wy wybierzecie jeden kanał, który pojawi się w tej finałowej piątce. Natomiast na tym etapie i ten finał właśnie w 2019 roku dwa kanały, równorzędne kanały, z których każdy chciałbym promować, i jeden, i drugi, ale ciężko było mi podjąć taką decyzję, więc zostawiam ją Wam. Jeden z tych kanałów jest to kanał Fifen Wędka, drugi kanał i spośród tych dwóch wybierzecie jeden, który uzupełni tą czwórkę, która już w tej chwili jest. To jest kanał Dawid na Rybach i Od Was w tej chwili zależy, który z tych kanałów wejdzie do tej finałowej piątki. Po tym jak wybierzecie, to będzie tydzień czasu do najbliższej niedzieli. Możecie oddawać swoje głosy na jeden z tych kanałów tutaj w tej ankiecie, która Wam się właśnie wyświetliła. Jeden z tych kanałów uzupełni finałową piątkę, a ja wtedy podam zasady, jakie te kanały ta finałowa piątka musi spełnić. Wtedy tak naprawdę pojawi się konkurs i wtedy tak naprawdę pojawią się kolejne etapy. No i będziemy powoli kończyć ten sezon pierwszy 2019 Inkubatora Młodego Kanału Wędkarskiego, bo już powoli zacznie pojawiać się 2020 i sezon drugi i kolejne 5 kanałów, które wybierzemy, wybierzecie, wybiorę. Także zabawa trwa do najbliższej niedzieli, do końca niedzieli. Macie czas na to, żeby zadecydować, który z tych dwóch kanałów uzupełni tę finałową piątkę. W tej chwili jest to Metoda na Karpia, Wędkarsko, filmy wędkarskie, Vader Fishing, Wrzos Fishing TV i jeden z dwóch kanałów Fifen Wędka lub Dawid na Rybach. Oba te kanały naprawdę zrobiły na mnie świetne wrażenie. Teraz od Was zależy, który z nich dostanie się do finału. Natomiast ja mogę tylko na ten moment powiedzieć Wam, że jedna z nagród dla finalisty, dla kogoś, kto wygra tę edycję, to tak jak wspominałem, będzie dalsza współpraca i dalsza promocja tego kanału. Jedna z nagród to wspólne wędkowanie, które ja funduję w 2020 roku. Wybierzemy się z finalistą razem na ryby. Oczywiście wszystkie koszty związane z takim wyjazdem są po mojej stronie. Będzie to wyjazd typu piątek, niedziela, 3 dni, na którym też oprócz samego wędkarstwa, oprócz filmu, który pojawi się z takiego wypadu, będę chciał też porozmawiać o sprawach technicznych związanych z prowadzeniem kanału, przekazać po prostu to, co ja już wiem na ten moment. Myślę, że nagroda w postaci takiego wyjazdu między 500 a 1000 zł. Myślę, że liczę, że może zakręcić się to mniej więcej w tych okolicach. Natomiast na dzień dzisiejszy nie przedłużam. Znamy już 4 finalistów, dołączy do nich piąty i to od Was zależy w tej chwili, który z tych dwóch kanałów uzupełni tych 5 finalistów. Do niedzieli, do końca niedzieli podawajcie swoje głosy, a w poniedziałek lub wtorek już dowiecie się, na czym polega konkurs i co będą musiały zrobić te kanały, żeby wygrać tą pierwszą edycję 2019. Jeżeli chodzi o inkubator Młodego Kanału Wędkarskiego, dzięki za odwiedziny. Zapraszam do wzięcia udziału tutaj w zabawie i wybraniu jednego z tych dwóch kanałów. Pozdrawiam wszystkich. Wszystkiego dobrego w nowym roku, ale taki film podsumowujący 2019 i przejście do 2020 też jeszcze się ukaże. Dzięki za odwiedziny. Jeżeli wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania na ten.
Girls with their nails done.